Witam. Dzisiaj chciałbym Wam zaproponować naukę języka niemieckiego poprzez czytanie nagłówków z niemieckich gazet. Proponuję Wam, abyście najpierw obejrzeli ten filmik bez głosu, a później dopiero za drugim razem włączyli głos i upewnili się, czy dobrze rozumieliście to, co przeczytaliście. Nagłówek numer 1. Weihnachten 2012. Deutsche wollen 230 Euro für Geschenke ausgeben. Co znaczy ten nagłówek? Weihnachten to święta Bożego Narodzenia. Deutsche, czyli Niemcy, chcą 230 euro na prezenty wydać. Czyli chcą wydać 230 euro na prezenty. Dlaczego czasownik jest na końcu? Ano dlatego, że po czasownikach modalnych chcieć, musieć, móc, drugi czasownik zawsze stoi na końcu zdania i się nie odmienia. Nagłówek numer 2. Tipps für die Kleinen und Großen, czyli wskazówki dla małych i dużych. Das läuft heute im TV. To leci dzisiaj w telewizji. No, Niemcy częściej używają zamiast im TV im Fernsehen. W telewizji, im Fernsehen. Nagłówek numer 3. Pytanie. Wie reise ich jetzt am besten? Czyli jak będę podróżować teraz najlepiej, w najlepszy sposób? Dlaczego takie pytanie? Na czerwonym jest napisane Bahnmonopol abgeschafft, czyli monopol na przewozy pociągiem zostały zniesione. Coś abschaffen to znaczy coś znieść. Następny. Terror, Raub, Entführung. Co to znaczy? Terror, Raub, rabunek, Entführung, uprowadzenie. Die gefährlichsten Länder der Welt, czyli najbardziej niebezpieczne kraje świata. Przymiotnik gefährlich znaczy niebezpieczny. Die gefährlichsten znaczy najniebezpieczniejsze. Stopień najwyższy to jest zawsze ta końcówka sten.
Następnie mamy Mesuta Özila. Kto zna się na piłce, to wie, że to piłkarz niemiecki, który gra teraz na Wyspach. On wypowiedział kiedyś takie zdanie. Ich will der beste Spieler der Welt werden. Co to znaczy? Znowu mamy z czasownikiem modalnym zdanie. Chcę zostać najlepszym graczem świata. Widzicie, znowu tutaj czasownik zostać jest na końcu, gdyż tak robimy to po czasownikach modalnych. Następne. Deutschland. Warum magst du keine Kinder? Czyli Niemcy. To odnosi się do kraju. Dlaczego nie lubisz dzieci? Widzicie, tutaj jest zaprzeczenie rzeczownika. Keine Kinder. Dlaczego nie lubisz dzieci? I pytanie jeszcze pod spodem. Was andere Länder besser machen? Co inne kraje robią lepiej? Czyli w jaki sposób wpływają na to, że ta dzietność jest wyższa. Teraz mamy taki obrazek. Opa und Enkelin? Nein. Dziadek i wnuczka? O nie. Uwe, 65-latek, und Anita, 22-latka. Ja, es ist Liebe. Tak, to jest miłość. Czyli wygląda na to, że są parą, a to ich dziecko. Następne. Gerüchte um Kind. Gerüchte to są pogłoski, plotki. I teraz pytanie jest takie. Hat Putin wieder ein Baby gemacht? Czyli jest to w czasie przeszłym, w perfekcie. Czyżby Putin znowu zrobił dziecko? In welcher Sprache unterhalten sich Merkel und Hollande? Czyli pytanie podczas jakichś tam mistrzostw. W jakim języku rozmawiają, sich unterhalten, to jest to samo co sprechen, tylko bardziej na takie może błahe tematy. In welcher Sprache, w jakim języku rozmawia Merkel i Hollande?
Teraz mamy pytanie o płacę. Reallöhne gestiegen, to znaczy, że płace realne wzrosły. I teraz jest takie stwierdzenie. Hamburger verdienen am besten, czyli Hamburczycy, mieszkańcy Hamburga, verdienen, zarabiają am besten, najlepiej. I teraz macie to długie słówko tam der Durchschnittslohn, to znaczy płaca przeciętna, przeciętna pensja. Sam wyraz pensja to der Lohn, a przeciętna to Durchschnittslohn. No jak widzicie, to jest 19,33 brutto, oczywiście za godzinę. No i wypowiedź słynnego niemieckiego bramkarza Olivera Kahna, który po jakimś meczu powiedział: Eier, wir brauchen Eier, czyli jaja, my potrzebujemy jaj. Prawdopodobnie, żeby wygrać jakiś mecz, który chyba przegrali.